Z wodorem jakby nie, nie do końca tutaj możemy przewidzieć przyszłość, bo jest też koncepcja związana z decentralizacją energetyki, czemu może posłużyć wodór. Już w tej chwili mamy coraz więcej prosumentów produkujących niezależnie energię z odnawialnych źródeł energii, no głównie w tym momencie fotowoltaiki. Te małe wiatrowe elektrownie są mniej popularne i mniej rozwinięte na chwilę obecną, ale odnawialne źródła energii mogą w połączeniu z wodorem mogą posłużyć do rozwoju decentralizacji energetyki. I to też jest kwestia, nad którą spółki Skarbu Państwa, które w tym momencie mają takie większościowe udziały w sektorze energetyki, powinny się zastanowić być może nad swoją przyszłościową rolą w innym świecie energetyki. To znaczy, to niekoniecznie muszą być wielkie koncerny paliwowo-energetyczne, tylko koncerny, które zajmują się bardziej usługami, a produkcja energii i jej magazynowanie dzięki wodorowi i potem ponowne produkowanie może przebiegać bardziej w sposób rozproszony. Poza tym być może y, przy okazji rozwoju nauki i badań y, naukowcy odkryją nowe sposoby rozdzielania cząsteczki wody, czyli H dwa O na wodór i tlen, y, jeszcze bardziej, mniej energochłonne, y, które w ogóle przewrócą obecne myślenie o rozwoju gospodarki wodorowej. Niemniej jednak wielu ekspertów uważa, że przyszłość w stu procentach należy do wodoru.